Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Postanowiłam dzisiaj przywitać się z Wami po raz ostatni z Judytą, ponieważ jak wiemy, będziemy się dzisiaj z nią żegnać. Judyta nam się już buzuje, jest jedyną wyspaną osobą w tym domu o tej godzinie, prawie siódmej rano. E, nie, nie doczekają się jak na razie drugiej łazienki, ponieważ przypominam, że musimy jeszcze zebrać sześć tysięcy simoleonów. Ale <laughs> byłoby pięknie, gdybym nie zmieniała planów w trakcie rozgrywki, prawda? Byłoby pięknie. Bogna dzisiaj jest padnięta, chyba nie jest sobota, więc nie pójdziemy, ale postanowiłam, że tu nie chce mi się pierdykać z tymi klientami i z tymi książkami, więc pomyślałam, że Judy, że Bogna, przepraszam bardzo, jeżeli mówiłam, że Judyta e, rzuci tą pracę, o ile się da, i zacznie pisać książki i będzie zbierać kasę na tantiemach, bo jak pamiętacie, Wiktor dość nieźle tam zarabiał na tych tantiemach.
Iba.
Teraz na samym początku jeszcze reszta nie wstała. <laughs> Judyta. Judyta, proszę cię, nie odchodź.
Murray.
Nie, nie, Judyta. A, pierwsze pokolenie, o. Niby miałam czas, żeby mentalnie się przygotować, ale i tak gdzieś, nie wiem, zaskoczyło mnie to. Myślałam, że jeszcze trochę, że zdążę wam wytłumaczyć i tak dalej. Ledwo skończyłam z Bogną tłumaczyć, co będzie w dzisiejszym odcinku, a tu, a tu proszę. No siema mroczny, co tam? Co tam, jak tam? Ostatnio za często na S odwiedzasz, wiesz? W dwójce, w jedynce, teraz w czwórce, trójki nam tylko brakuje. Także mm, ja coś czuję, że jutrzejszy simowy dzień, czyli w niedzielę wyprawimy Judycie pogrzeb, a ja znów e, przemówię, bo tak stwierdziłam, e, nie no, zostań wolnym duchem. E, Myślę, że pójdziesz do wyposażenia Bogny. I Bogna prawdopodobnie już nie będę cię miała z kim mylić. Na razie tej sypialni się nie pozbywam, bo wiecie, jaki był plan? Tu miał być ten ogródek od Fronca. Z tą dwójką się w sumie nic nie zmienia. Poza tym, że właśnie iść do krzaczka. <laughs> No, a co do rozbudowy tej drugiej łazienki i w ogóle, to, to wiecie, że ja miałam plan taki, żeby zacząć robić w tym domu większe remonty, większe rzeczy, większe zakupy w momencie, jak Bogna spełni tą swoją aspirację. Potrzebujemy mieć zgromadzone pięćdziesiąt tysięcy, także no trochę nam brakuje. Troszkę nam brakuje. Ty, Franc, co? Idziesz się wypłakać. Dobrze, ty się nawet nie wyspałeś. Weź się wyśpij. Co wy tak długo śpicie? No ty łazienkę chyba masz już wolną? Tak, masz łazienkę wolną. Ojejku, jejku, jejku. A, także weekend chyba dziewczyny będą miały wolne, bo e, Anastazja... <laughs> Aż mnie zatkało z tego wszystkiego. E, bo Anastazja musi wbić ten piąty poziom gry na skrzypcach, nie? Żeby tam Bognie pomogła. A ty, no nie jesteś wyspana, chcesz się wypłakać? Nie, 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 nie. E, czy ja mogę porzucić pracę? Powiedz mi. Znajdź pracę, zmień branżę, odwołaj zlecenie, weź wolny, kup sklep. Porzuć pracę, jest, dobrze.
Steve from boy, Steve Payne, on zero from boy,
I po prostu będzie robić to samo, tylko jakby nie będziemy się wkurzać z klientami, nie? No myślałam, że to będzie fajne, ale no się okazuje, że nie bardzo. I teraz tak, twój tata pisał scenariusze, a ty będziesz pisać... Hmm. No nekrologii może nie, ale może poezję. O, tomiki poezji. Nie wiem, jakoś tak mi do niej poezja brakuje, brakuje. Pasuje. Brakuje. Eee, niebiańska bitwa na poduszki. No dobrze, niech ci będzie. Ty jeszcze śpisz. Okej. Ale ty, ty też późno wracasz z pracy, więc jakby... No wiadomo. Co znowu? Waleria, to ja... Pójdziesz ze mną na randkę? Waleria! Ale Franc... Ale Franc już jest twoją siostrą. Spóźniłaś się trochę, wiesz? Gdybyś jeszcze tak w poprzednim odcinku zadzwoniła, to bym się jeszcze zastanowiła. Ale no teraz, teraz to tak trochę zimno ci, to się ubierz. <laughs> Ale teraz to już tak trochę za późno, bo nie chce mi się bawić w ożywianie. I gdzie są te nieszczęsne... Aha, czujesz się zbyt nieswojo. Włości. Zepsute jedzenie? Zepsuty tort? Co, co ty to? Co ty to? Robi to? Dalej. To weź posprzątaj. Franc. Czy ty mógłbyś już wstać? Bo ty masz mało zabawy, a za godzinę idziesz do roboty.
Eee, kiedy ci te mdłości przejdą? Jeszcze pół godziny, dobra. Ty, ale ty może poszedłbyś do pracy? A ty, widzę, że już jesteś szczęśliwa. No to dajesz. A tobie jak tam idzie pisanie, bo <clears throat> mogłabyś się zdrzemnąć. Oni będą teraz tacy smutni. O, napisała książkę, super. E, to wydaj ją od razu. O, sprzedać, sprzedać wydawcy już możesz. E, to sprzedaj wydawcy i idź się zdrzemnąć. Bo jeszcze nie pora na sen. Znowu manko w kasie, donieś na współpracownika, Franz. Rozmawialiśmy ostatnio na ten temat. O, Waleria, Waleria, Anastazja ma już piąty poziom. Że ja cię pomyliłam z Walerią. No tak, ja mylę ludzi, nie? Znaczy Simów. To chyba już zauważyliście. A ty idziesz do pracy, racja, na noc. Dlatego ten weekend ja chciałam wolny też zrobić. E, weź resztki. I co mi tam cieknie? Slew, zamień. A to pan Kiyoshi Morita nie przyszedł? Wstała idziesz z dżemki, super. To wiesz co? Z, e, nie, ty nie, to Franz zrobi jak, jak wróci. Bo coś się stało z panem Kiyoshim. Czyżby on też odszedł już od nas? Iris nie. Oj, oj, a ja coś czuję, że ty mi dzisiaj już nic więcej nie napiszesz, bo e, musimy iść. I ja mam pe- pewien pomysł na ten cmentarz, ale nie będę go na razie realizować, dopiero później, e, bo mimo wszystko zaskoczyła mnie ta śmierć Judyty. Myślałam, że tak, nie wiem, no przynajmniej do tego momentu to ona sobie jeszcze dożyje, a tu no nie. Oglądaj ty tą telewizję, zabawę se zrób. Ja bym chciała, żebyś ty napisała jeszcze jedną książkę. Możesz? Dopóki się tytuły nie powtarzają, to nie będę kombinować z tytułami. Ale może przed spaniem jeszcze coś napiszę. Co z tobą? Ty miałeś zadzwonić po te usługi. Eee... Zwolnij gosposie. Czyli jakaś gosposia jest. No okej, dobra. Tylko się coś nam nie pojawia. Nie, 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 Franz. Miauczenie, rymowana skarga, okej. Franz, nie, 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 Franz, ogródek. Ogródek, posprzedawaj wszystko. Bogna z samego rana wzięła się za pisanie, czekając aż ta dwójka się jeszcze wyśpi. Znaczy Waleria w sumie jest już wyspana, o, wstała nawet. E, to czekamy jeszcze tylko na Franca, bo przyszedł strasznie zmęczony z pracy.
Ale wiesz co, jest dziesiąta. Mm, ty jak z tą książką, no nie najlepiej, ale dobra.
Uh.
Dobra, bo jutro bym chciała... Co? A, że lubisz granie w gry wideo. Dobrze. sto pięć. Fajnie, za jedną książkę. To co dopiero będzie później. E, ja potrzebuję urządzić przyjęcie. <laughs> Przyjęcie, Boże. Spotkanie towarzyskie potrzebuję. Albo inaczej, zaplanować pogrzeb. O, jeszcze lepiej.
Uheen. Gorabani. Ah.
Tylko czy znacie jakiś przyjaciół Judyty w ogóle? E, no Judyta, nie? Gospodyni... E, aha, ty. Gość, no Anastazja. E, kogo ona tam uznała? Jeszcze Bekę na pewno musimy. Bernard Aoki nie. Brytanii Tytko. Bo to była też i... A Brytanii nie jest duchem przypadkiem? Dobra, nieważne. Mm, no Franz musi być, nie? Eee, Ewa, Gizela, Ferdynand, Emil. Johnny był, to na pewno. Lane chyba też się z nią przyjaźnił. Oliego możemy zaprosić. Jeszcze jeden sim. Liliana Delgato. Naomi Suzuki, ona jeszcze żyje. Naomi musi być na pogrzebie. Zawodowy żałobnik. Weźmy Matyldę, ja nie wiedziałam. Matylda niech będzie zawodowym e, żałobnikiem. Artysty scenicznego akurat nie potrzebujemy. Co my chcemy? Uczcij pamięć, wygłoś mowę, e, zapal świecę, chwila ciszy, wygłoś obydwie przemowy. Taniec może nie. Dobra, może to nam na złoto wystarczy i my chcemy cmentarz. Okej. Gotowe. Aha, Johnny i Brittany rzeczywiście są jako duchy. A co tu robi Judyta? Dobrze, ona ma miejsce tutaj obok Wiktora. E, więc połóżmy ją tutaj. Ja prawdopodobnie zmienię to tak, że wywalę po prostu to i e, te postumenty, te miejsca pochówku.
I zrobię tak jak kiedyś, kiedyś się te cmentarze robiło, czyli coś na takiej zasadzie, że będzie po prostu ten nagrobek, jakieś tam ozdoby, może rzeczywiście zdjęcie z osobą, która jest na tym miejscu i wtedy będzie można spokojnie małżeństwami razem to połączyć i prawdopodobnie w tym tutaj segmenciku by się wszyscy pomieścili z tego Legacy. Dobra, przewódź aktywnością pogrzebowym, chwila ciszy, pogrzeb, to zróbmy chwilę ciszy, ale żeście się poubierali, no naprawdę. Anastazja! Wy wszyscy weźcie mi się tu przebierajcie zaraz. Na zimowo. Właśnie się tak zastanawiałam, że jest zima, a wy w takich ubraniach jesteście. Gdzie ty jesteś? Szczególnie Anastazja w tej sukience. Już przebierać mi się. Już poprzebierani? Poprzebierani, dobra. A ty byś się może ubrał, bo zaraz będzie kolejny pogrzeb. E, dobra. I ja myślę, że to jest czas na przemowy. A szczególnie moją przemowę. E, Judyta, dla ciebie pasuje radośnie, jak na razie. Pożegnajmy dzisiaj Judytę Ziemianin, która zapoczątkowała tą serię. Wspaniałą matkę, żonę i przyjaciółkę całego świata, która z trudem spełniła swoją aspirację. Była wspaniałą simką, tak bardzo interesującą, że miliardy razy została porwana przez kosmitów. I miejmy nadzieję, że nikogo innego już nękać po jej śmierci nie będą.
More do.
Oczywiście będzie nam wszystkim jej brakować, ale niech spoczywa w pokoju.
Darboy Sloima Rifna.
No dobra, mam nadzieję, że przemówienie wyszło. Nie! Nie! Cóż to się stało? Ja wiedziałam! Mówiłam, żebyście się ubrali! Mówiłam! <laughs> Nie! Mamy pogrzeb, <laughs> mamy śmierć na pogrzebie, co? E, aha, Bogna ma żałobę typu wyparcie, dobrze. Um, co tu się właśnie wydarzyło? A, dobra, opiewaj żałobnie. To jeszcze trochę nam brakuje, bo mamy na razie brąz.
I to jest ostatnia rzecz, jaka nam została do zrobienia, nie? No ale dobra. Kolejny! Nie, co? Co? I kolejny! Ej, nie! Matyl... Matylda! Matylda? Weź płaty urlop. Co tu się dzieje? Nie, Matylda.
Safina. Yalma.
Ja potem muszę sprawdzić, jak oni będą wracać, czy ona żyje. Jak nie, to wprowadzę ją jeszcze raz. O nie. Dlaczego wyście się tak ubrali? Beka. Naomi! Naomi też?
Nivobi.
Ja nie wierzę.
Cribix.
Nie mogli się ubrać. Dobra, jeszcze jedna rzecz. Eee, to może rozrzuć popioły. Ja nie mogę. Noż ja nie mogę. I gdzie ja was mam dać? Znaczy mogę was dać tutaj. <laughs> Na razie. O, i mamy, e, mamy złoto, więc ja myślę, że my kończymy tę imprezę. <laughs> Żeby nam więcej simów nie odeszło. Co jest? A ja zaraz wracam, e, chociaż nie mogę. Dobra, a Anastazja i Franz niech idą już do domu. E, Bogna niech tam idzie do toalety, bo ja bym chciała... Boże, ale żniwa na tym pogrzebie. No ja nie mogę. Crispin się też przejął. O Boziu. Czy ja już mogę? Dobrze, wracam za chwilę. Coś się poważnie zbagowało. Bo tutaj powinno być zdjęcie Judyty. Okej. Ale ma taki, taki testament babuni tutaj, powiedzmy, taką księgę, y, księgę pamięci, tak to nazwijmy. E, dla tych jej <laughs> przyjaciół, chociaż część zmarła na jej pogrzebie. No i oczywiście e, świecę. Kurde, co jest z tym obiektem? Nawet jak resetuję, to nic się nie dzieje. A jak tam kogoś innego? Aha, jest coś, jest coś chyba nie halo z tym. Coś się zepsuło. Ale dobra, no nieważne. E, wracajmy. E, wyście mieli wrócić już do domu. Ale wracajmy i zobaczmy, co z tą Matyldą. Co? Nie! Ja się nie zgadzam. Ja się nie zgadzam na to. Także ja Matyldę jeszcze raz wprowadzę, tylko ziemianinowie niech wrócą już do domu. Dobrze, wróciliśmy <laughs> już do ziemianinów. Tak, ja Matyldę znowu włożyłam e, do e, Jesi?
Trudno, będą dwie Matyldy. Jedna jako duch, a druga jako, e, a druga jako e, żyjąca postać. No ale one są, wiecie, w tle, nie planuję nic z nimi, więc mogę tam trochę ponaciągać, że tak ją ożywiłam, tą naszą Matyldę. E, dobra, weź resztki, ale kurde, Naomi się tak długo trzymała mimo moich żartów dotyczących nazwiska. O ja! Bogna, już chciałam powiedzieć Judyta, ale przecież <clears throat> Judytę przed chwilą pożegnaliśmy. E, wraca do pisania książki. Tak w ogóle zostało nam cztery i pół tysiąca tylko do zebrania, ładnie. Ale tak, Franc, właśnie, Franc będzie ćwiczył e, miksologię, skoro ma, wziął dzisiaj wolne, a ty jutro idziesz do pracy? Jutro idziesz jeszcze do pracy. To ja myślę, że przegramy sobie jeszcze ten następny dzień, żeby dziewczyny poszły do szkoły. Bogna wprowadziła Anastazję w ten wir pracy w szkole. I Franc może dostanie awans. Tą sypialnię myślę, że na następny odcinek bym przerobiła trochę. Może na następny odcinek zrobię tą drugą łazienkę, kto wie, kto wie. Ale najpierw Bogna musiałaby, Bogna musiałaby zgromadzić te fundusze, więc ja ten remont zrobię dopiero jak ona to zrobi, bo potem będzie musiała zarobić, więc znowu będzie zbierać i tak w kółko, nie? Przyjacielu, a ty nawet dzisiaj dostałeś wypłatę. Ćwicz przygotowanie, a ty napisałaś książkę, jesteś skupiona. No, takiej żałoby. E, dobrze, to sprzedaj wydawcy, to jutro znowu większe tartiemy przyjdą. E, nie, czy ja ci dałam skorzystać z toalety? Ty miałaś wziąć prysznic i iść pisać, iść jeszcze coś napisać, coś popisać dzisiaj. No kurde, już jest dwudziesta trzecia, nie zwróciłam uwagi. Ty, ty nie idziesz pisać, nie, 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 ty idziesz spać. Bo wy jutro rano przecież idziecie do pracy. Halo, halo. Franc tylko może tutaj ćwiczyć miksologię, ale chyba się nie nauczy. Anastazja dostała awans. Super, to idź szybko. A czemu jesteś wstyd w pracy? Ale dostałaś awans. Dlaczego się wstydzisz awansu? Drugi poziom charyzmy. No dobra, no to przynajmniej będzie co z tobą robić. Ale weź prysznic i idź spać, a Franc jak skończy ten poziom, to też już pójdzie spać. No stary? No idealnie, dziękuję. No, dziewczyny są już w pracy, a wrześniowa wyprzedaż zasłania mi informację, że pan Kiyoshi Morita jeszcze żyje, jeszcze u nas sprząta. Otwieramy, otwieramy, otwieramy. E, tylko ja chcę z taką jedną rzecz zrobić jeszcze. Czy możesz zatrudnić Anastazję?
Czy ona ma jakby pracę dwie? Tak, dwie prace. Super. Cieszy mnie to bardzo. Dobra. To ja jeszcze muszę tutaj ustawić e, dla niej zadania, żeby tak, zachowywała się przyjaźnie. E, I, i, halo, gdzie to jest? Prowadziła zajęcia i wykłady. Ja tam chyba mam już pozaznaczane, że może tylko... E, aha, nie sprawdzę tego teraz, ale że może tylko e, skrzypce. Mm. Ja miałam właśnie, miałam dać na kosztowne już w końcu. Dobra. E, na tym etapie już możemy w sumie to zrobić. E, taki modyfikator cen. A ty właśnie, żebyś ty mi głupot nie robiła.
Two hours later.
O kurde, ile simów się zeszło. Frąc idzie za około godzinę do pracy, a dobrze się czujesz, no to fajnie. Ej, w ogóle on też ma wyparcie, jeżeli chodzi o żałobę. Nikt jeszcze do mentorowania tutaj nie, nie przysiadł, a szkoda. Bo na tym najwięcej zarabiamy. A tantiemów dostaliśmy ponad trzysta simoleonów, także dobrze, dobrze. E, do Simki o imieniu Bogna zwraca się tajemnicza osoba, która chce zainwestować w jej firmę ogromną sumę pieniędzy, bez zobowiązań. Czy chcesz przyjąć pieniądze? Kurde. Ja wiem, że tutaj przyjęcie tych pieniędzy zysk-, daje jej reputację intrygancką, ale ona by przyjęła. Ona chce być bogata, więc by przyjęła. czternaście tysięcy... Ja nie wierzę. Zrobiliśmy ten etap, czyli ja między odcinkami mogę coś e, zrobić w tym domu. Super, bo nawet e, to zarobienie jej się zaliczyło. Super. Chociaż nie, chwila, moment. Coś mi się tu nie zgadza. A, teraz e, przyszło. siedem tysięcy?
Weezak Mob.
Aha, kurde, za wcześnie się ucieszyłam. Przez to, że to nie było zaznaczone. E, zgromadzenie mamy, czyli rzeczywiście mogę między odcinkami coś zrobić w tym domu, e, ale musi jeszcze zarobić z dziesięć tysięcy. A jak na razie to e, nikt nie chce grać na skrzypcach, żeby mu pomentorować, więc no cóż. Na razie to tylko Waleria się tam stara, a ty masz pracować ciężko. Dobra, dziewczyny, wiecie co, bo już jest osiemnasta, zamykamy. Ej, nie tu. E, nie było dzisiaj nikogo do mentorowania, niestety. Ile? Szes- Aha, no tak, bo szesnaście tysięcy, racja, siedem tysięcy na dosta, ale kurde, ile zarobiła?
Nie, ty czternaście tysięcy, ty, a ty zostaw te skrzypce. No i mi je schowała. Ech, jak nie klienci, to Bogna. E, dobra, dziewczyny. Dziewczyny, czy możemy iść do domu? Myślę, że możemy iść do domu. Przyszły? Dobra. Aha, bo poniedziałek jest, racja. Kazałam dziewczynom nie wchodzić od razu do domu, ponieważ zaszły pewne zmiany. Zlitowałam się i wiem, czego już zapomniałam. Jak widzicie, nastały zmiany. Właśnie, zapomniałam dwóch rzeczy. Zapomniałam przenieść tą matę do jogi i dać światło w pewnym pomieszczeniu. Jak widzicie, Frąc ma ten swój pokój na te ogródki, no na razie tyle mu wystarczy. Tutaj jest taka graciarnia, postawiłam gablotę na te pamiątki ziemianinów. Tutaj jest pamiątka po Judycie, tutaj po Wiktorze, no i ta lalka jeszcze od Wiktora tutaj jest. Nie mam zamiaru jej sprzedawać ani oddawać. I dobrze stało się, ubłagaliście mnie. Ziemianinowie mają w końcu drugą łazienkę. Jej! No na razie taką, e, powiedzmy, ale zawsze to jest druga łazienka, nie? E, dobrze, Bogna, zanim Frąc wróci z pracy, e, to weź resztki i możesz iść sobie popisać jeszcze coś. Bo fajnie by było, jakbyś coś dzisiaj napisała. I ty też byś mogła coś zjeść i iść poćwiczyć te twoje przemowy. A? Nie masz jak przejść? Co? Co? Co wy to odwalacie? No jak nie masz przejścia? Halo! No i poczekamy sobie do Fronca, na Fronca i będziemy dzisiejszy odcinek kończyć. Miauczenie rymowana skarga, nie, bo to już było. A niech będzie tytuł dzisiejszego odcinka, czyli Śmierć na pogrzebie. No już, już, już. Ja wiem, że jesteś smutna. Dasz radę. Dobrze, Franc wrócił z pracy i właśnie sobie e, zasiewa kolejne uprawy, a ja myślę, że na dzisiaj nam wystarczy wrażeń i to koniec tego jakże smutnego odcinka. Judyta. Także jak zwykle zapraszam Was do komentowania, zostawiania łapek w górę oraz subskrypcji i widzimy się w następnym. Bye!